Witaj, witaj bardzo serdecznie w ten słoneczny, pełen energii piątek. Przygotowałam troszeczkę taki impuls dla Ciebie. No i może coś pobudzi w Tobie. Jak wiesz, jestem pasjonatką energii. Energia to moja miłość, to moja pasja. I mam nadzieję, że zarażę Cię tym moim entuzjazmem. A entuzjazm dla mnie oznacza po prostu wiarę i przekonanie, że energia to wszystko. Energia to wszystko, co posiadasz w życiu. Energia to pieniądze, energia to radość, to miłość, to związki, to Twoja radość życia, to Twoje zdrowie, jak wygląda Twoje ciało, to energia. A więc to sukces, również sukces. Od czego zaczniemy? Czy należysz do takiej osoby, do takich osób, które pracują nad sobą, które pracują nad programami, cały czas starają się na przykład zmienić swój mindset, a pomimo to brakuje Ci energii. Albo nękają Cię lęki, ataki paniki. Nie możesz ruszyć z miejsca. Czy należysz do osób, które są zdecydowane odnieść sukces w życiu? Chodzisz, uczęszczasz na seminaria, na kursy. Jesteś naprawdę zdeterminowana do sukcesu i chcesz. Pracujesz nad sobą, pomimo tego nie czujesz tego przebicia się. Nie masz tej zmiany. Czujesz się, jakbyś żyła obok siebie albo żył obok siebie. Albo obserwujesz swoje dzieci, szczególnie teraz w czasie korony i dzieci nam tyją. Albo mają problemy. Widzisz, że na przykład pojawiają się lęki. No nie ma takiej radości, takiej siły. A więc zadam w takim razie Ci pytanie, o której wstajesz? Czy o 5 rano? 5 rano to brzmi fatalnie. O 6. Najpóźniej, proszę. Drugie pytanie, o której kładziesz się spać? O 22 leżysz w łóżku, śpisz już? Czy może dużo później? Jaki masz rytm dnia Twojego życia? A więc właśnie, ja mówię nie. Aby mieć energię, aby pojawił się sukces w Twoim życiu, zdrowie, radość, nowe, nowe rzeczy.
Wstawaj o 5, najpóźniej o 6 codziennie i bądź w łóżku o 22. Ok, wyjaśnię Ci to troszkę. Jednocześnie od razu już zapraszam na środę. W środę będę rozwijać ten temat. Będziemy mówić, no właśnie, przygotowałam materiałów więcej na temat pracy wątroby, czyszczenia tych możliwości, w jaki sposób możemy jednak sobie pomagać. Natomiast, aby troszeczkę dać Ci do myślenia, zastanów się nad tym, bo otrzymałam taki właśnie od razu komentarz. Ha, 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 ciekawe jak teraz będą ludzie tłumami wstawać o 5 i chodzić spać o 22. No, zadam Ci właśnie to pytanie, jaką cenę płacisz za to, że pracujesz na zmiany, że nie wstajesz o 5 i nie chodzisz spać regularnie o 22. Przygotowałam troszeczkę materiałów. A więc, no, jak to wygląda? Dlaczego nam to się wszystko opłaca? A więc zdaj sobie sprawę, że wydajność naszego ciała, efektywność układów pracy, pracy układów naszego ciała zależna jest od rytmiki przyrody, tak zwanej cyrkadiańskiej rytmiki przyrody. O czym to, co to jest w ogóle? To są rytmy, które zależą od ruchów Ziemi. Natomiast z kolei Ziemia, ruchy Ziemi są bezpośrednio zależne od ruchów Księżyca, tak, i innych planet w stosunku do Ziemi. A więc mówimy tutaj o naturalnej rytmice kosmosu. Nasze ciało podlega mniej więcej tysiącom, tak? Ponad tysiącom takich właśnie 24-godzinnych rytmów i te rytmy rzeczywiście one ustalają, regulują pracę wszystkich układów w naszym organizmie. A więc my jesteśmy bezpośrednio zależni od tych właśnie rytmów. Od nich z kolei zależy praca, właściwa praca funkcjonowania naszego organizmu. Na przykład frekwencja serca, ciśnienie, temperatura ciała, poziom hormonów, Poziom wydzielania soków żołądkowych, czyli praca naszego systemu trawiennego, nawet poziom bólu, tak? Odczucie bólu. I ten rytm dnia, nocy, nie tylko te przemiany właśnie dzień, noc, a więc księżyc, tak? I słońce, nie tylko regulują nasz naturalny rytm czuwania i spania, nie tylko, ale również różnorodne, ważne dla naszego życia procesy hormonalne, biochemiczne procesy. Przykład numer 1, wydzielanie hormonów mocnych, tak zwanych hormonów mocnych, kortyzon i kortikosteron, są wtedy wydzielane, kiedy jest jasno, nie kiedy jest noc. Te hormony właśnie, a więc podlegają tej rytmice cyrkadiańskiej i kierują właśnie te hormony z kolei, one sterują pracą najważniejszych procesów w naszym ciele, jak przemiana materii, reakcje immunologiczne, poziom cukru we krwi. Między 4 i 8 rano ten poziom hormonów jest najwyższy, najniższy o 3 rano. Normalnie. Jeżeli nagle zaczynasz spać o godzinie 12 w nocy, zamiast o 22, jeżeli nie chodzisz o 22 spać, to przesuwa się automatycznie wydzielanie tych hormonów. To znaczy dla organizmu wynika to tak i wygląda to tak, jak gdybyś cały czas miał jetlag. Organizm niesamowicie dużo energii musi wydawać na to, aby się dopasować. Ciągle próbuje w tą homeostazę wejść, przesuwają się te naturalne cykle wydzielania tych hormonów. To jest dla organizmu niesamowita praca. Na przykład również wyprowadzanie śmieci, to znaczy toksyn z organizmu, tak? Pozostałości, które normalnie przez jelito grube jest w nocy po prostu wyprowadzane, tak? I przez pęcherz tam się to zbiera wszystko, tak? Normalnie jest między godziną 6 a 8 regularnie przez organizm wyprowadzany. Jeżeli nie ma tej możliwości, organizm jest zmuszony do trzymania albo do absorbowania z powrotem przez krew wszystkich tych toksyn. To znaczy, że organizm jest zatruty.
A więc to tylko taka jedna z różnic, jaka się pojawia. A więc co w takim razie jako skutek, jeżeli zaburzona jest właśnie ten rytm dnia i nocy w Twoim życiu? No, skutki są po prostu różne. Masz zatwardzenia, masz na przykład palenie w żołądku, masz chroniczne zapalenia wątroby, masz problemy z oddychaniem, problemy z sercem. Będę za chwileczkę Ci powiem króciutko, jak ważna jest praca jelit. W jakim celu również, między innymi praca jelit jest tak istotna. Melatonina, kolejny neurotransmitter, który jest niesamowicie ważny dla pracy naszego organizmu, jest produkowany również w szyszynce. Szyszynka to gruczoł, który znajduje się w mózgu, czyli mózg to produkuje. Wydzielanie melatoniny jest między 21:30 a 22:30. Teraz największe wyrzucanie tej melatoniny jest między pierwszą a drugą w nocy, najmniejsze w południe. W południe. Natomiast melatonina kieruje pracą systemu rozrodczego, regulację snu oczywiście, aktywność motoryczną, ciśnieniem, system odpornościowy, również praca tarczycy, wzrost komórek, tak? Temperatura ciała i wiele innych funkcji. Regenerację oczywiście też. A więc od zbalansowanego cyklu, tak, produkcji melatoniny zależą bezpośrednio te funkcje życiowe. A więc kto idzie późno spać albo na przykład pracuje na zmiany, całkowicie wyrzuca ten cykl z równowagi. Serotonina, kolejny, no bardzo ważny hormon, hormon szczęścia. Słyszałaś chyba albo słyszałeś o serotoninie. Serotonina jest syntetyzowana przez mózg, w mózgu i to jest neurotransmitter, który również oczywiście podlega wpływom tego rytmu dnia-nocy i on kieruje Twoim zachowaniem seksualnym, to znaczy libido, pamięć, apetyt, steruje Twoim apetytem, impulsywność, lęki, a nawet tendencje samobójcze. I w przeciwności do melatoniny, serotonina, wysokość poziomu serotoniny jest bezpośrednio zależna od światła słonecznego.
To znaczy, jeżeli Ty uważasz, że to jest Twój naturalny taki rytm biologiczny, że lubisz chodzić właśnie sobie o 2 w nocy spać, a śpisz do 12, nie otrzymuje Twój organizm wystarczającej ilości światła słonecznego. W związku z tym, kto chodzi późno spać, nie otrzymuje tego światła i obniża automatycznie poziom serotoniny w swoim organizmie. Co skutkuje tymi właśnie zaburzeniami, tych właśnie zachowań, o których ja mówiłam. Jeszcze jedna rzecz, to znaczy, że jeszcze raz, jeszcze raz. Przynajmniej te trzy aspekty, o których Ci teraz powiedziałam, obrazują Ci, wyjaśniają, dlaczego zaburzenie, jakiekolwiek odchylenie od tego naturalnego rytmu cyrkadiańskiego będzie skutkowało zaburzonym, nienormalnym wyrzucaniem hormonów przez Twój organizm, co z kolei całkowicie zaburza pracę Twoich systemów. A więc będzie to wpływało na regenerację lub zahamowaną regenerację Twoich komórek, na poziom Twojej energii, na Twoją pamięć, na Twoją radość życiową, na Twoją umiejętność wprowadzania, przerabiania, przyjmowania energii, tak? A energia to wszystko. A więc jeszcze raz wracam do tego tematu. Pamiętaj, energia to wszystko. Ok? Na początku możesz się czuć tylko taki, no właśnie, troszkę jakby poza torem, tak? Poza torem swojego życia. No szkoda, że równolegle do swojego życia biegniesz. Ale potem mogą się pojawiać na początku tylko bóle głowy takie, aż do raka i na przykład zawału serca. Ale dlaczego też jelito jest takie ważne? <laughs> Dlatego, że serotonina i melatonina nie tylko wydziela się w mózgu. Wyobraź sobie, że 85% całej porcji serotoniny jest produkowana również w jelicie. W jelicie. Czyli jelito powinno dobrze funkcjonować, prawda? Powinno być czyste, powinno być rozluźnione, wolne od tych toksyn i wolne od tych wszystkich złogów. Natomiast jeszcze sytuacja bardziej drastyczna jest w przypadku melatoniny. 400 razy wyższa jest tutaj produkcja melatoniny przez jelita, w jelitach niż przez mózg. I na przykład, jeszcze raz Ci tylko powiem, aby utrzymać jelito w czystości, powinieneś dbać o to, aby śniadanie przyjmować najpóźniej o 8, aby nie burzyć tego rytmu naturalnego produkcji właśnie tych kwasów, tak, w jelicie trawiennych. I kolację powinnyś przyjmować najpóźniej o godzinie 18:30 lub 19:00. A więc o 22:00 idziesz spać i to jest wszystko. Wtedy masz tą energię. Pracujesz oczywiście nad swoimi mindset, pracujesz nad sobą, ale pamiętaj o tym, że jesteśmy częścią całości.
Życzę Ci wspaniałego piątku i wiele, wiele energii, coraz więcej. Rozszerzaj swoją tą strefę komfortu i wyobraź sobie, że tej energii najpierw możesz mieć, dojść do swojej harmonii, ale potem ją rozszerzamy. Będziemy szli coraz dalej. Zapraszam Cię na spotkanie w środę, bo będziemy o tym więcej mówić. A teraz miej wspaniały dzień. No.